Zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest odbyć staż w najfajniejszej firmie w Europie? Gdzie nasi stażyści nie robią kawy. No chyba że dla siebie. Ale zdobywają praktyczne doświadczenie, zwiększają swoje umiejętności i tworzą wspomnienia, które trwają całe życie. Witamy w Euro24, gdzie przenosimy nasz program stażowy na wyższy poziom. W Euro24 liczą się ludzie, relacje i zespół. Tutaj poczujesz się jak w jednej wielkiej rodzinie, która docenia Twoją pracę i zaangażowanie. W zależności od tego, w czym czujesz się dobrze, możesz aplikować na dostępne oferty pracy i stażowe do interesujących Cię działów Euro24. Witamy w kobiecym królestwie działu rozliczeń, gdzie Ania rządzi żelazną ręką, ale tylko jeśli chodzi o faktury. Nic tak nie poprawia im humoru, jak dokładne rozliczenia. Pierwsza linia frontu, dział handlowy. Poznaj drużynę Euro24 w bitwie handlowej. Tomasz, nasza twarz Euro24, nieustraszony lider i jego brygada podbijają rynek TSL jak prawdziwi strategzy. Dział personalny. Poznajcie superbohaterki HR w Euro24. To pierwsze twarze, które zobaczycie na rozmowie o pracę. Mają super moc robienia pierwszego wrażenia. Przez labirynt skomplikowanych systemów i niewzruszonego sprzętu pod czujnym okiem pana Aleksandra dział administracyjny zapewnia stabilność naszej cyfrowej krainy. Nauka Marketing Force z mistrzynią Jedi Ewą, władanie gadżetami i podbój mediów społecznościowych. A wszystko to w odległej galaktyce internetowej. Niech marketingowa moc będzie z nami. Jacku, brakuje nam ciebie. Biuro wydaje się puste jak ramka bez zdjęcia. Ale spokojnie, dział operacyjny wszystko ogarnia. Fajnie jednak, że jutro wracasz z delegacji. Witamy w dziale spedycji, gdzie każdy dzień to choreograficzny chaos, a my tańczymy transportowe tango na najwyższym poziomie. Poznajcie naszych zaklinaczy koni mechanicznych. Andrzej ze swoją ekipą stoją na straży płynnego galopu każdego transportu. Zespół Control Tower pilnuje Twojego transportu 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Śpijcie spokojnie, przyjaciele. Ci tajni agenci czuwają nad bezpieczeństwem Waszego ładunku. Jesteśmy jak FBI transportu, ale nie ma u nas dress code'u. Ucz się od najlepszych i podnoś swoje umiejętności z naszymi doświadczonymi mentorami. Nasz program stażowy jest zaprojektowany tak, abyś pracował nad prawdziwymi projektami, które mają rzeczywisty wpływ na Twoją karierę i rozszerzają sieć kontaktów. Nie tylko masz możliwość pracy z niesamowitymi ludźmi, ale także korzystasz z niesamowitych benefitów. Komu potrzebne są owocowe czwartki, skoro można mieć piątkowe lunche?
I zgadnij co? Nasze staże są płatne, więc możesz zarabiać, ucząc się.
Serio?
Stop. Powtórzę. Zdobywasz praktyczną wiedzę, rozszerzasz sieć kontaktów, współpracujesz z doświadczonymi ludźmi w branży, posiadasz benefity i masz realny wpływ na wykonywane projekty, które nie idą do kosza. A co najważniejsze, łączysz to ze studiami. Ale to nie koniec. Wielu z naszych stażystów zostaje z nami na dłużej i rozwija się w Euro24. Poznajcie Tatianę z pierwszego programu stażowego oraz Michała i Marcina z programu stażowego z 2022 roku. A ty jesteś gotowy, aby rozpocząć swoją karierę z Euro24?